Dzień dobry. Szanowni Państwo, na targach RemaDays pokazywaliśmy oprogramowanie do integracji wydruków razem z urządzeniami fi-, finiszującymi. Goście byli bardzo mocno zainteresowani samymi urządzeniami drukującymi, z których większość na targach była wyposażona w kontrolery FIERY, jak również urządzeniami finiszującymi, takimi jak foliarki czy plotery tnąco-bigujące. Dużym wyzwaniem w, y, drukarniach jest zintegrowanie tego typu urządzeń w jeden ciągły, spójny proces produkcyjny. Firma FIERY wspólnie z naszym partnerem Ricoh Polska pokazywała na targach rozwiązanie w oparciu o system JobFlow, który umożliwia jednoczesne drukowanie oraz wysyłanie dokumentów i ustawień do ploterów tnących czy też fo-, urządzeń foliujących. Zapraszamy serdecznie do prezentacji, e, tego typu rozwiązań w showroomach naszych partnerów, między innymi Ricoh Polska, razem wspólnie z nowymi urządzeniami Ricoh siedem tysięcy pięćset i dziewięć tysięcy pięćset.